Ciężki dla nas mecz, ale szkoda, że mieliśmy swoje sytuacje i nie wykorzystaliśmy ich. Myślę, że dzisiaj mogliśmy zdobyć 3 punkty, ale nie wyszło.
Sam miałeś dwie najlepsze chyba sytuacje w tym spotkaniu, no czego w nich zabrakło?
Spokoju chyba, no. Przy pierwszej musiał szybciej może trochę bić, a przy drugiej już nie pamiętam. No. Nie wiem, mam nadzieję, że w następnych meczach będę strzelać.
No właśnie trener wspominał o tobie, że trochę się zaciąłeś, jeśli chodzi o strzelanie bramek.
No tak, no coś teraz nie idzie, ale mam nadzieję, że wszystko wróci i będę strzelać.
Teraz trudny wyjazd do Gdańska. Lechia wygrywa póki co u siebie wszystko.
No kiedyś to wszystko musi skończyć, no mam nadzieję, że to w naszym meczu.
No właśnie to będzie też taki kolejny mecz gdzieś tam o tą walkę o ósemkę, tak, w środku tabeli.
No tak, jesteśmy niedaleko jeden drugiego, to myślę, że to będzie taki mecz za 6 punktów.
Dzięki.